Radio Kraków.
Jacek Bańka, dzień dobry. Gościem Radia Kraków jest dzisiaj Daria Gosek-Popiołek, posłanka Lewicy Razem. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry.
Pani poseł, dzisiaj, 8 marca, strajk kobiet będzie manifestował m.in. przed biurem Polski 2050. Czy Lewica będzie chciała odwołania marszałka Hołowni z powodu odłożenia prac nad prawem aborcyjnym?
Nie, my chcemy przekonać marszałka Hołownię do tego, że przedłużanie tej debaty, blokowanie jej, trzymanie tych projektów ustaw w uśmiechniętej zamrażarce, czy też chłodni marszałka Hołowni po prostu nie ma sensu. Jednym z jego argumentów był taki, że w tym momencie, gdybyśmy procedowali te ustawy, no to okazałoby się, że one nie przejdą do kolejnego czytania, no a w czasie, w okolicach Dnia Kobiet, no nie godzi się kobietom coś takiego robić. No więc nasz apel jest taki, skoro marszałek tak zwraca uwagę na nasze emocje, nadzieje, no to może po prostu zróbmy wysłuchania publiczne tych ustaw, zajmijmy się tym tematem i przejdźmy do innych ważnych spraw.
No ale też ta logika wyborcza podpowiada Trzeciej Drodze, żeby raczej nie forsować takich tematów przed wyborami samorządowymi. No a koalicja 15 października ma większość także dzięki doskonałemu wynikowi właśnie Trzeciej Drogi.
Panie redaktorze, ale Koalicja Obywatelska, Lewica miały kwestie związane z liberalizacją prawa aborcyjnego wpisane w swoje programy. Mówiliśmy o tym, że chcemy nad tym pracować. I tutaj nie widzę powodu, dla którego jedna z tych trzech partii chce to blokować. Jeżeli są jacyś konserwatywni posłowie związani z Polską 2050 i PSL-em, którzy nie chcą zagłosować za tymi projektami, to po prostu niech otwarcie powiedzą o swoich poglądach, a nie ukrywają, kluczą i przesuwają ten termin, w którym kobiety mogą powiedzieć sprawdzam. Mogą dowiedzieć się, jakie rzeczywiście są poglądy już nie Szymona Hołowni, ale konkretnych posłów, być może posłów, na których głosowały.
Czy na ten spór wokół prawa aborcyjnego spogląda pani już jak na początek erozji tej koalicji 15 października?
Ja myślę, że takich kwestii, w których będziemy się wyraźnie różnicować, w następnych latach będzie sporo. To będą kwestie merytoryczne, to będą chociażby kwestie związane z polityką mieszkaniową. To już widzimy te różnice, więc takich debat będzie dużo, ale najważniejsze jest to, żebyśmy od nich nie uciekali, żebyśmy też potrafili debatować, potrafili również przekonywać się do zmiany poglądów.
Czyli marszałek Hołownia może być spokojny, prób odwołania nie będzie, mimo że, jak słyszymy, nadużywa władzy. Rzeczywiście nadużywa władzy?
Obiecywał, że nie będzie zamrażarki, że projekty ustaw będą procedowane.
A tutaj już widzimy, że ten interes wyborczy, interes kampanijny nagle staje się ważniejszy niż te jego zapowiedzi sprzed kilku tygodni czy miesięcy. Nie wiem, czy to jest nadużywanie władzy, dlatego że widzieliśmy nadużywania władzy poprzedniej kadencji Sejmu, kiedy marszałkiem była pani marszałek Witek, więc ja po prostu apelowałabym o pewną otwartość i gotowość do debaty.
No ale mówi pan interes kampanijny, to jest interes kampanijny całej koalicji 15 października. To jest być może władza w sejmikach wojewódzkich, w tym województwa małopolskiego.
Ale marszałek Hołownia swoim działaniem sprawił, że temat, nad którym nie chciał debatować, stał się tematem publicznym, więc osiągnął cel dokładnie przeciwny do tego, który zamierzał. Uważam, że w tej sytuacji zorganizowanie publicznego wysłuchania wokół wszystkich projektów ustaw jest tak naprawdę jedynym rozsądnym wyjściem.
No to dobrze, to przejdźmy w takim razie do wyborów samorządowych. W Krakowie nie milkną dyskusje o pożyczce, jakiej ojciec udzielił Łukaszowi Gibale. Łukasz Gibała mówił, popierany przez partię Razem, cieszę się, że nie muszę iść do banku. Chodzi to o te początkowe 50 milionów. Potem okazuje się, że spółka jest zadłużona na ponad 230 milionów. Jak politycy partii Razem czują się, odnajdują się w tym świecie turbokapitalizmu?
Politycy partii Razem muszą odnajdywać się w świecie kapitalizmu, ponieważ taki mamy system. Spółki w Polsce rozwijają się, funkcjonują, inwestują dzięki właśnie pożyczkom. Te pożyczki płyną z różnych źródeł, mogą być pożyczkami z banku, mogą być pożyczkami z innych podmiotów. I tak jest w przypadku firmy Łukasza Gibały. Ja myślę, że najważniejsze tak naprawdę w tej kampanii to są pomysły na Kraków i wokół nich powinniśmy się koncentrować. Te programy, z którymi my idziemy do wyborów, które łączą nas z Łukaszem Gibałą, to jest polityka mieszkaniowa, to są kwestie transportu, to są kwestie zagospodarowania przestrzennego i one są znacznie ważniejsze, bo to jest ta polityka, którą będziemy realizować przez kolejne 4 lata.
Za moment o tej polityce mieszkaniowej, ale też w przestrzeni medialnej już padają pytania o to, czy po wygranych wyborach przez Łukasza Gibałę, popieranego przez m.in. partię Razem, będą państwo chcieli prywatyzować takie spółki jak MPO.
Nie, w ogóle nie wyobrażam sobie, żeby kluczowe spółki byłyby prywatyzowane. My musimy dążyć do tego, żeby one były sprawne, żeby były dobrze zarządzane, żeby były wolne od jakiegoś rodzaju, żeby nie stały się też politycznymi synekurami czy partyjnymi synekurami, bo widzimy niestety w Krakowie ten bardzo specyficzny układ pomiędzy politykami a administracją czy spółkami i to należy przerwać. I tak będzie po 21 czy tam 7 kwietnia bądź 21, w zależności od tego, kiedy rozstrzygnie się to, kto zostanie prezydentem Krakowa.
To skąd te pytania o prywatyzację ewentualną MPO, MPEC-u?
Nie wiem, skąd te pytania. Zakładam, że kiedy trwa kampania wyborcza, pojawiają się również pewne wrzutki i próby wrzucenia kandydatów w nie swoje tematy albo sugerowania, że mają tutaj jakieś nierozsądne plany.
Ja przypomnę, że my w Partii Razem jesteśmy za silnymi, za dobrze skonstruowanymi usługami publicznymi, a takie właśnie tylko i wyłącznie te spółki będące pod kontrolą miasta mogą nam zapewnić. Ja przypomnę, jak to wygląda w Warszawie, gdzie okazało się, że sprywatyzowano sieci ciepłownicze i powodowało to bardzo wiele kłopotów. To nie jest model, chociaż być może w Warszawie rządzonej przez Platformę Obywatelską był to jakiś model rozważany w Krakowie. Na pewno radne i radni Razem do tego ręki nie przyłożą.
Politycy Platformy Obywatelskiej wspomnianej wyliczają, no obiecują państwo budowę 10 tysięcy mieszkań na wynajem długoterminowy w Krakowie. Szybko licząc, to jest 5 miliardów w stanie surowym. To skąd na to pieniądze?
W przyszłym tygodniu będą pokazywane projekty koalicji rządzącej dotyczące projektów mieszkaniowych. Ma być zapewnione finansowanie na tego typu działania. Mamy środki z Krajowego Planu Odbudowy przeznaczone na remont pustostanów. No i tak, to są odważne, duże projekty inwestycyjne, ale mamy do wyboru albo mieszkania, których metr kosztuje powyżej na przykład 15 tysięcy złotych, bo to jest trend i będzie to szło w tą stronę, albo samorząd, który w końcu będzie inwestował w mieszkania, który będzie je budował i który będzie korzystał z tych możliwości, jakie będą, jakie pojawią się po uzyskaniu pieniędzy z KPO i po uzyskaniu tych gwarancji rządowych.
10 tysięcy mieszkań w 5 lat za minimum 5 miliardów?
Będziemy do tego dążyć. To jest ambitny cel, ale tak konstruuje się polityki publiczne.
Pani poseł, podnosiła pani wielokrotnie sprawę betonowania w Krakowie miejskich instytucji kultury. Ostatnio prezydent przedłużył kontrakt z szefową Mocaka do końca 2031 roku. Jakie państwo w takim razie macie plany związane z instytucjami kultury po tych ewentualnie wygranych wyborach?
Przede wszystkim to, że w ciągu ostatnich 4 tygodni swojej kadencji Jacek Majchrowski podpisuje tego typu kontrakt na najdłuższy możliwy termin, no jest po prostu oburzający. Instytucje kultury, zwłaszcza tak ważne jak Mocak, powinny być instytucjami, które działają w sposób transparentny, a konkursy powinny być obowiązkowe. Ja chciałabym, żebyśmy po kampanii wyborczej spokojnie przyjrzeli się temu, jak funkcjonują te instytucje, żeby odbyły się tam niezależne audyty, które również ocenią jakość pracy tych instytucji. Mocak powinien być jedną z najważniejszych instytucji poświęconej sztuce współczesnej w tej części Europy, a w ocenie wielu artystów i artystek, kuratorów i kuratorek jest instytucją, no niestety, drugoligową. No, jeżeli jesteśmy miastem kultury, to musimy postawić na odważne, nowatorskie instytucje, których dyrektorzy czy dyrektorki są przygotowane do zajęcia takiego, a nie innego miejsca w naszej części Europy.
No, nawet pytałem ostatnio Łukasza Gibałę o ocenę krakowskich instytucji kultury. Użył, o ile dobrze pamiętam, takiego sformułowania, że do większości nie ma zastrzeżeń, ale są wyjątki i tutaj wskazał właśnie Mocak. Pani ma problem Z Mocakiem rzeczywiście też?
Ja po prostu chciałabym, żeby to była instytucja, która po pierwsze przyciąga artystów z zagranicy, która pokazuje najważniejsze prace, trendy, które w sztuce współczesnej funkcjonują. Chciałabym, żeby to była także instytucja, która bardzo mocno promuje młodych artystów i artystki. Tego w tym momencie nie widzę. Mamy do czynienia z takimi encyklopedycznymi przeglądami tematycznymi zbiorów, które są w Mocaku zgromadzone, a w mojej ocenie i w ocenie całego środowiska artystycznego, bo wystarczy przeczytać, co mówi na przykład Marta Deskur, jedna z najwybitniejszych krakowskich artystek, no Mocak marnuje swój potencjał.
No dobrze, audyt po ewentualnie wygranych wyborach i co dalej? Co po audycie?
No zobaczymy, co przyniesie z sobą audyt. Na pewno trzeba przemyśleć politykę kulturalną Krakowa. My jesteśmy miastem z ambicjami i pora, żeby no, te ambicje również przełożyły się na to, jak będą funkcjonować polityki kulturalne. Musimy bardzo mocno wspierać młodych twórców i artystki. No, mamy do czynienia z też takim momentem, w którym będzie można dokonać pewnego resetu i będzie można spróbować zbudować ten Kraków kulturalny trochę na nowo, oczywiście korzystając z uznanych instytucji, z uznanych wzorców, z autorytetów, którzy w Krakowie tworzą.
W Radiu Kraków. Daria Gosek-Popiołek, posłanka Lewicy Razem, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Radio Kraków.